Cały czas muszą pod ziemią siedzieć. Dzieci rodzą się pod ziemią, strasznie tam jest.
Вчора наше місто обстрілювали район, в якому ми живемо.
I byliśmy naprawdę bardzo zdziwieni, jak szczerze, jak otwarte Polacy nas przyjmują.
Ми приїхали родиною, жінки з маленькими дітьми.
Przyjechaliśmy całą rodziną, kobiety z małymi dziećmi.
Ми приїхали з Миколаївської області.
Przyjechaliśmy z obwodu mikołajewskiego.
Їхали ми 2 доби без зупину.
Jechaliśmy przez 2 dni bez przystanku.
Так, нас приїхали, дякую велике, то, що приїхали, автобуси організували, тому що мій чоловік приїхав, він привіз нас до кордону, а сам поїхав туди воювати.
Bardzo dziękuję za organizację tej podróży, bo niestety mój mąż dowiózł nas do granicy, a sam wrócił na wojnę.
Czy ma pani teraz kontakt z mężem? Wie, co się dzieje? Jak wyglądają działania wojenne w tym rejonie?
Так, наприклад, вчора наше місто обстрілювали район, в якому ми живемо. Прикладайте трохи.
Tak, niestety wczoraj nasze miasto zostało ostrzelane. Ten rejon akurat, w którym mieszkamy.
Так, було, ну, танків дуже багато, маю фото, чоловік скинув фото, дуже багато танків, гради.
Dużo tanków, grady też.
Розмовляємо, наприклад, вчора, коли починали обстрілювати, він подзвонив, тільки сказав, що ну, все добре, я тебе люблю, все, тому що більше, ну, не можна нічого говорити, ні де вони, і, ну, ніякої інформації про ситуацію ми по телефону не розмовляємо.
Wczoraj jak zaczęli strzelać, on tylko mógł powiedzieć, gdzie jesteście, że kocham cię. Niestety więcej nie mógł powiedzieć, bo zabroniono im mówić, gdzie są i czym się zajmują. Rozmawiamy codziennie, ja mam kartę polską, więc dzwonię codziennie do męża.
Зареєстрували карточкою, телефонуємо по телефону, ну, просто говорить, тільки все в порядку, ситуацію ми не обговорюємо, щоб не видавати позиції наших чоловіків, де вони знаходяться.
Rozmawiamy, on ciągle pyta jak dzieci, bo ja mam dwoje dzieci i młodszy synek ma dopiero 8 miesięcy. Niestety on nie może powiedzieć, żeby nie wydać swojej pozycji, gdzie on jest i co on robi.
Говоримо, там дуже гарно хлопці, в нас ми самі живемо між двох районів в селі. Всі місцеві дуже гарно об'єдналися і, ну, організовують власні, скажімо так, захисні якісь групи.
Mieszkamy na wsi między dwóch takich rejonów ciężkich teraz, no ale nasi chłopcy złączyli się i bardzo dobrze, dzielnie działają.
Так, ми сюди приїхали, дуже круто, дуже раді, що ми змогли принаймні за 2 доби з маленькими дітьми ми змогли помитися і лягти, зайняти горизонтальне положення, потім заснули.
Jesteśmy szczęśliwi z tego, że przynajmniej mogliśmy tutaj przyjechać, dostać ciepłą wodę, żeby się umyć i po prostu przespać jakiś czas normalnie.
Зараз але зможемо, тому що не хочеться сидіти на шиї у людей.
Dzięki Bogu i dziękujemy Polakom za tak ciepłe przyjęcie.
Дякуємо вам.
Proszę, żeby pani powiedziała, z jakiego terenu pani przyjechała, jak wyglądała podróż do Polski, z kim pani tutaj przyjechała, co się dzieje z pani bliskimi na Ukrainie?
Przyjechałam z Wołynia. Nie jest tak źle na Wołyniu w porównaniu do innych miast, prawda? Ale byliśmy bardzo przestraszeni. Przyjechałam tutaj z dziećmi, mam dwoje dzieci. No i po prostu strasznie nam stało, jak zaczęło się, prawda? Obudziliśmy się od tego, że po prostu wybuchło coś. Bardzo przestraszeni i codziennie musieliśmy uciekać. Syreny, dzieci nie mogą spać, bardzo źle jest. Oczywiście, że niestety są ludzie, którzy są w Kijowie, w Charkowie teraz, nie mogą wyjechać. Na szczęście udało się nam wyjechać tutaj. Po 5 dniach wojny, już na 6. dzień, zrobiono nam autobusy bezpłatnie z Ukrainy i byliśmy naprawdę bardzo zdziwioni, jak szczerze, jak otwarte Polacy nas przyjmują. Od razu dostaliśmy ciepłą zupę, czekoladę dla dzieci, ucieszyliśmy się i naprawdę czuliśmy się tutaj bardzo dobrze, tak, pozytywnie przyjmowani i naprawdę cieszę się, że jestem tutaj, bo no, takie warunki są jak w hotelu, naprawdę wszystko jest, wszystko dostajemy bezpłatnie, czyli jedzenie, gorąca woda, pokój dla dzieci, rzeczy. Jestem wdzięczna całej Polsce, ludziom, którzy pomagają i mam nadzieję, że to szybko się skończy. No naprawdę warunki są fantastyczne.
W jakim wieku ma pani dzieci?
Moja młodsza córka ma 5 lat. Jak zaczęła wojna, to akurat były urodziny mojej córki. Wszystko było naszykowane na urodzinki 23 lutego, cukiereczki, jakieś tam częstunki do przedszkola, sukienka. No i rano niestety takie urodzinki miała. Także moja córka ma 5 lat, a synek ma 6 lat. Ze mną przyjechała jeszcze koleżanka, o której dzieci mają 9 i 11 lat i jeszcze jedna, o której dziecko ma dopiero 1 rok.
Kto z pani bliskich został w kraju objętym wojną?
Cała moja rodzina, znaczy moja mama, brat, babcia, wszyscy są zaangażowani w obronie. Brat jest w takim terenie wojskowym na terytorium Wołynia, mama w Radzie Miejskiej, także znajomi, przyjaciele, rodzina, też w obronie Kijowa, w wojsku, w różnych miastach. Trzymamy kontakt codziennie, dzwonimy codziennie i modlimy się, żeby ktoś odebrał. Jeżeli długo ktoś nie odbiera telefonu, modlimy się, żeby po prostu ta osoba przeżyła. Naprawdę kolejny dzień mówimy, przeżyliśmy kolejną noc. I dzięki Bogu. Takiego czegoś nie oczekiwaliśmy w XXI wieku. Putin coś grozi, że może, że będzie, ale nikt nie oczekiwał, że to będzie tak strasznie, że to będzie taki terror po prostu, bo teraz to jest zniszczenie ukraińskiego narodu. Ludzi po prostu strzelają nie wiem, w szpitale, w mieszkania, w bloki, gdzie ludzie mieszkają normalnie. Nie ma wody, nie ma po prostu światła. Ja dzwonię do kolegi, który mieszka w Buczy. Bucza to jest takie miasto malutkie przed Kijowem. No on mówi, że strasznie tam jest. Cały czas muszą pod ziemią siedzieć. Dzieci rodzą się pod ziemią, strasznie tam jest.
Czym się pani na Ukrainie zajmowała?
Na Ukrainie miałam swoją szkołę językową, także byłam nauczycielką i tłumaczką. Uczę języka polskiego. Przy okazji też mam taki program współpracy polsko-ukraińskiej, to znaczy pomagam ukraińskim studentom dostać się na studia w Polsce. Mam podpisane umowy z uczelniami. No i taka współpraca jest bardzo dobra. No i przykro mi, że tak to zostało teraz. Nie wiem, jak będzie.
Proszę powiedzieć, dlaczego tu pani zdecydowała się pomóc osobom, które uciekają przed wojną z Ukrainy? Co pani przyniosła?
Przyniosłam rzeczy dla dzieci, w szczególności dla chłopca, 4-5 lat, plecak, buty po synu, ponieważ nam już będą niepotrzebne, a dzieciom się przydadzą.
Zgodnie z porozumieniem zawartym z panem wojewodą 25 lutego mamy przygotowane około 300 miejsc docelowo. Zajętych mamy na dzień dzisiejszy około 150.
Kiedy dotarli pierwsi tutaj uchodźcy z Ukrainy i czy oni cały czas docierają? Jak to wygląda?
Znaczy generalnie sytuacja jest rozwojowa, bardzo dynamiczna. Pierwsi uciekający przed wojną dotarli do nas w sobotę 26. Jest to sytuacja, mówię, dynamiczna. Dowiadujemy się czasami godzinę wcześniej, czasami pół godziny wcześniej, że ktoś jedzie i musimy go zakwaterować, zameldować i tak dalej.
Z tego co wiadomo, to już osoby, które tutaj szukają schronienia, już się wymieniają. Niektórzy już opuszczają ośrodek, tak?
Tak, częściowo osoby, które na przykład mają rodzinę bądź znajomych w innym mieście, uda im się zorganizować tam mieszkanie, pracę, no to wtedy od nas już odjeżdżają, my to odnotowujemy i po prostu zostają, przenoszą się do innego miejsca w mieście. Są różne sytuacje, no mówię, wczoraj mieliśmy taki przypadek, że pani popsuł się samochód na autostradzie, odprowadziła do mechanika przy pomocy oczywiście dobrych ludzi, odprowadzili do mechanika, przyjechała tutaj, czeka za naprawą i wtedy też odjedzie dalej do męża, który mieszka w Szczecinie.
Panie dyrektorze, jak placówka musiała się przygotować na przyjęcie osób uciekających przed wojną z Ukrainy?
Mhm. Odkąd <clears throat> dostaliśmy informację, że takie osoby uciekające przed wojną mogą się tutaj u nas pojawić, no musieliśmy logistycznie przygotować wszystkie pokoje na przyjęcie tych osób. Luty to jest dla nas okres martwy, dlatego musieliśmy wszystko przygotować, odświeżyć pomieszczenia. Musieliśmy przygotować salę, żeby te wszystkie dary, z którymi się liczyliśmy, że będą spływać, przygotować miejsca. Także jesteśmy na tę chwilę przygotowani i jesteśmy gotowi przyjąć pozostałych uchodźców.
Czy już wiadomo, kiedy ewentualnie kolejna grupa może trafić?
Jesteśmy cały czas w kontakcie z Urzędem Wojewódzkim. Na tą chwilę nie mamy informacji, czy jakaś większa grupa do nas ma dotrzeć. Także czekamy, ale to się zmienia dynamicznie, także w ciągu dnia praktycznie w każdej chwili dostajemy telefon i czy to jest grupa 60 osób, czy 10 osób. Także to się zmienia bardzo szybko.
Jak reagują te osoby, które tutaj przyjechały? Są zadowolone? Co one mówią? Jak oceniają przyjęcie?
No te osoby są bardzo zadowolone. Przede wszystkim jeżeli tutaj przyjeżdżają, to na pewno są Zmęczeni. Zmęczeni, trochę przestraszeni, ale później jak już wprowadzimy ich do pokoju i oni widzą, że warunki są świetne, zaczynają dziękować, wtedy pojawiają się łzy, wyrazy wdzięczności, także no to jest wzruszające. Znajdujemy się tutaj teraz w jednym z magazynów w ośrodku MCT. Jest to magazyn, który tak nazywamy roboczo chemiczno-spożywczy, że tutaj gromadzimy wszystkie środki czystości dla dzieci, są pampersy, są szczoteczki do zębów, pasty do zębów, proszki do prania, no, cała chemia taka gospodarcza, która może się przydać. Są też produkty żywnościowe, artykuły takie suche jak makarony, kasza, mąka, cukier, jest dużo wody do picia, soki, herbaty, kawa. Także na tą chwilę jest dość sporo tego. Cały czas jednak darczyńcy nadal przynoszą te dary, za co serdecznie dziękujemy. Oczywiście wszystkie przyjmujemy i będziemy to sukcesywnie wykorzystywać. Jest to tylko jeden z naszych magazynów. Mamy jeszcze inne magazyny, jakby zaadaptowane sale, gdzie gromadzimy zabawki, rzeczy, ciuchy, buty. Przy zaangażowaniu ludzi i Urzędu Miasta i Gminy, pracowników, strażaków przede wszystkim, także dajemy radę.